I pojawiło się na przykład nasze absolutnie ulubione pytanie od Darii, o którym debatowaliśmy całkiem długo i zastanawialiśmy się, jak to zrobić, żeby wyszło fajnie. Bo Daria fajnie nas zapytała, że gdybyśmy mieli naście lat, z jakiego podręcznika chcielibyśmy korzystać?
Cały czas sobie wyobrażamy, że mamy naście lat. Cały czas.
Tak? Okej, my musimy wrócić do tej rozmowy, Przemek. Inaczej ona przebiegała. W każdym <laughs> razie wymyśliliśmy z Przemkiem, że my sobie nie zdradzimy, na jakim podręczniku byśmy pracowali, tylko po pierwsze pozwolimy trochę Wam zgadnąć, a po drugie Wam pokażemy na 3-4 i zobaczycie, czy mieliście rację, czy dobrze zgadywaliście, na których podręcznikach myśmy by pracowali, będąc nastolatkami. I my zobaczymy, czy dobrze też się zastanawialiśmy. Tak?
Tak.
To co? To my Wam damy sekundę. Przypomnimy Wam tylko, że podręczniki dla teensów to jest New Close Up albo Impact. Także dzięki, Daria, bo nie musieliśmy dużo myśleć.
Tak.
I co? Przemek, masz książkę? Ja sobie tutaj wyciągnę, tak ten.
Tak, wielka, wielka bitwa i na 3, 4.
4.
Okej, <laughs> udało się.
Udało się, czyli to Przemek New Close Up, a ja Impact.
Dobrze.
Przemku, czemu byś chciał pracować na New Close Upie?
Chciałbym pracować na New Close-Upie, gdyż no, czy tego chcę, czy tego nie chcę, to w tym wieku już <laughs> trochę, <laughs> o tutaj Joanna trochę innym, prawie, prawie.
Asia prawie, prawie.
Ale było 50% na zgadnięcie, prawda?
Tak, więc myślę, że było blisko.
Natomiast jest to o tyle uzasadnione osobowościowo, Joanno, że mój wybór close-upa trochę był taki, że serce jednak było za impaktem, natomiast w tym przypadku akurat, co rzadkie, no właśnie, pewnie jakbym był nastolatkiem, to jednak tak by to nie zadziałało rzeczywiście, bo zdrowy rozsądek, że tak powiem, wygrał nad sercem. I na przykład pierwszy zdroworozsądkowy argument za close-upem, no to właśnie konieczność zdawania różnorakich egzaminów wtedy, kiedy się jest nastolatkiem. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, ja zawsze lubiłem, będąc też nastolatkiem, <laughs> już uczyć się samodzielnie i Close-Up jest taką książką, która jest bardzo łatwa do samodzielnej pracy. Ma duży komponent referencyjny, gdzie są regułki, ćwiczenia, ładnie zebrane słownictwo, ładnie wytłumaczone, czytelny podział na skille. To jest coś, co pasuje mi do indywidualnej pracy. I wreszcie argument numer 3, i wracamy do Sparka. Jest tutaj aplikacja z interaktywnym podręcznikiem, czyli też bardzo ważna, wygodna rzecz. Nastolatek już ma telefon, mając telefon może mieć zawsze tą książkę ze sobą. Dziękuję.
Ja nie wiem, czy potrafię tak ładnie opisać jak Przemek. Natomiast moje serce podążyło w kierunku Impacta i powiem Wam, że głównie dlatego, że ja chodziłam do szkoły, w której miałam bardzo klasyczny podręcznik, bo ja się uczyłam w szkole dwujęzycznej, więc my tam, wiecie, trzepaliśmy, nie? Grama, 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 grama. I dużo było takich rzeczy bardzo standardowo, bardzo szkolnych, więc ja bym chciała iść na angielski, na którym mogę sobie pogadać, na którym ja mogę sobie podebatować, ja mogę sobie zrobić projekcik, ja mogę w końcu porozmawiać o czymś innym niż te standardowe tematy, wiecie, zakupy, szkoła, ubrania, zawody. I właśnie Impact takim podręcznikiem jest, gdzie rzeczywiście można popracować zupełnie nieszkolnie. I mi to na przykład myślę, że jako nastolatce bardzo, bardzo, bardzo by to odpowiadało. Również dlatego, że jak wiecie, ja bardzo dużo lubię mówić i mało co mnie przed tym mówieniem blokuje. I tu akurat Impact może być dobrym takim channelem, żeby tą energię fokusować w jakichś takich właśnie fajnych debatach i fajnych aktywnościach. A z drugiej strony ja mocno wierzę w to, że trochę przeciwieństwa się przyciągają i jeśli pamiętacie artykuł na Dzień Kobiet, to wiecie, że jak gdyby Ola była podręcznikiem, Ola byłaby New Close-Upem. Więc jako że się wybiera przeciwieństwa, to żeby się tak przepięknie uzupełniły, to taka New Close-Upowa Ola powinna zdecydowanie pracować na Impakcie. Nie wiem, czy jesteście zaskoczeni naszymi wyborami, czy też nie. Ja myślę, że obydwa są bardzo fajne. Żeby nie było, my się nie umawialiśmy, kto co wybierze. Może trochę podejrzewaliśmy, ale nie rozmawialiśmy o tym. Taki był na to pomysł. O, właśnie Daria pisze, że fajnie się dobiera tak.
Tak, to bardzo, bardzo trafny argument, Daria. Od razu dodam, że jestem introwertykiem, zdecydowanie, tak, <laughs> więc Close-Up. New Close-Up, książka dla introwertyków, tak, to dobrze brzmi jako hasło reklamowe.
Ja nie uważam, że New Close-Up jest książką dla introwertyków.
O.
Przeciwnie, ja uważam, że New Close-Up, w przeciwieństwie na przykład Close-Upa, dostał tak dużo ćwiczeń komunikacyjnych, że to już nie jest podręcznik dla introwertyków.
Okej.
Ale może będzie takim, który zachęci, nie?
Okej, natomiast jest bardziej przyjazny introwertykom niż Impact, tak bym to ujął.
Tak, tak.
Okej.
Z kolei na przykład Impact ma ten rewelacyjny komponent, w którym można sobie trochę wybierać zadania, w którym można zdecydować, co się chce zrobić i trochę też express yourself. I to jest fajne, bo mam wrażenie, że coraz mniej jest tego w szkole, a właśnie może u Was na Waszych zajęciach może się dobrze odnaleźć. Plus Impact, umówmy się, jest turbo ambitny pod kątem treści. To są treści, których tak naprawdę nie znajdziecie w standardowych podręcznikach. Takich słówek inne podręczniki nie uczą. I myślę, że na przykład właśnie jeśli ktoś jest taki jak ja, że naprawdę ma dużo tego materiału już w szkole, to nauczenie się słówek dotyczących bakterii będzie dużo bardziej ciekawe niż setny raz o przecenach w sklepach. Tak.
Pytanie, czy jeszcze macie do nas jakieś pytania, bo my jeszcze coś tutaj w zanadrzu mamy, ale może w międzyczasie komuś coś się urodziło, może chcecie się podzielić, jakie wy byście wybrali podręczniki. Jak najbardziej chętnie przeczytamy. Aśka pisze, że wybrałaby Close Up. Daria ci przybija piątkę, Przemek, więc chyba masz swój team. Cóż, bywa i tak. My czekamy jeszcze na wasze pytania. Jak najbardziej jesteśmy tutaj właśnie po to, żeby odpowiedzieć.
Znaczy jeszcze dodam, wiemy, że wybór danego tytułu to jest zawsze bardzo złożona kwestia i czasem też jest tak, że właściciel czy metodyk podejmuje decyzję, która jest pewnego rodzaju kompromisem. I to jest właśnie decyzja na zasadzie, że ja bym coś wybrał innego, natomiast wiemy, jacy są rodzice tutaj dzieci, które chodzą do naszej szkoły, tak?
Tak.
I wybieram książkę na przykład pod rodziców, tak?
Tak. Albo wiecie, jest na przykład tak, że okej, ja na przykład jestem takim typem, który by sobie świetnie pracował, nie wiem, na przykład na takim Our World, ale moi lektorzy wolą pracować na Looku, nie? I lepiej im się ta praca układa. I czasem to też są takie wybory trochę rozsądkowe, które my też jak najbardziej rozumiemy, nie? Tak. Przepraszam, ja się zawiesiłam, bo czytam wasze komentarze.
Tak, ja też. Świetny wybór, Joanna.
Okej, dobra. Tak. To jest ścieżka Przemkowa po prostu. Przemek, powinniśmy stworzyć jeszcze jedną ścieżkę. Ścieżka Przemka, to by była właśnie ta. Dobra. Justyna pisze o pozycjach dla dorosłych. Tak.